Witajcie moi drodzy! Dzisiaj C360 z talerzówką od Artura dostałem na testy, żeby pojeździć. Wow. Maszyna dostaje w dupę, chyba temperatura nie chodzi, tak mi się wydaje.
Witajcie moi drodzy. Dziś na kanale wcześniej widzieliście, jak C360 popylałem, a dziś rozsiewanie wapna będzie. Tutaj ze współpracą z Arturem udało się załatwić taki oto specyfik. No zobaczymy, jak tu lejek sobie będzie radził. MTZ był w transporcie dzisiaj. Tak się prezentuje. Lejek mam schowany w stodole, będę musiał go wyciągnąć, bo jest daleko, ale no tutaj jakoś C330 się powinno gdzieś złamać. Jest sprytny, kosiareczka stoi tu. Choć trzeba ją oczyścić trochę, bo zarasła, bo wiecie, pada, trzeba będzie ją szykować do schowania, ale może jeszcze jakaś usługa wpadnie. No i mamy Ursusika. No i te nieszczęsne spawy, które trzeba będzie poprawić. Spawarkę mam od sąsiada, ale no czy starczy czasu, zobaczymy. Najpierw wapno i potem może jakaś orka będzie. Zobaczymy, jak MTZ z tymi chapciami, których nie ma, poradzi sobie. O, będzie ciężko. Do usłyszenia.
Witajcie po raz kolejny w dniu dzisiejszym. Nie było transportu Big Baga, bo to była poważna operacja MTZ-em. Aczkolwiek teraz jest transport lejka. Tyle damy na 0,7 hektara. O 0,6, bo trochę przejadę bliżej, choć tam jest taka łąka po tym łubinie, że nie wiem, czy mi się uda to zaorać, no ale daję wapno, muszę ten proces przebrnąć, żeby coś tam zasieć. Pszenżyto chcę tam zasiać, ale jak to będzie, okaże się. Zaraz będzie test, czy w ogóle to będzie leciało w miarę. Do zobaczenia. Powiem wam tak, robota i nagrywanie to nie są dwie łatwe rzeczy. Jarka Ogarka podziwiam za to. A tu leci, ubywa, niech dostaje łąka. Dzisiaj to muszę chyba mulczerem wjechać, bo jest dramat. Przemulczeruję to, a potem orka. Jadę po paliwo i trzeba tu działać. Bo tu dramat. Z tyłu jest dramat. Tu był słynny łubik. Tak wygląda sianie wapna lejkiem, no. Granulat jest dość spoko, więc fajnie leci. Dziękuję Arturowi przede wszystkim za to, że załatwił. Kończę, bo mi jest niedobrze.
Tak jak wam obiecałem, pług został wyciągnięty.
Mamy tu do czynienia z Rumptstadem, holenderską firmą. Wiekowe urządzenie z tego, co tutaj można na tablicy zauważyć. Trójka z możliwością czwórki, ale zobaczymy, czy to będę montował, czy nie. Jak to będzie wszystko wyglądało, czy to się uda zrobić, czy nie. Choć mamy problemy z podnoszeniem, ponieważ rama jest bardzo osadzona wysoko, a MTZ i jego podnośnik dzisiaj nie współpracuje z nami w żaden sposób, bo coś tam wycieka i nie wiadomo, czy bawić się w to, w uszczelnianie tego, czy po prostu dać sobie spokój. Chciałbym dzisiaj przejazd jeden zrobić, choć się boję, że może podnośnik nie wytrzymać i będzie dyntka. No ale no nic, taki tu zakup dokonałem. Zagonówka. Kiedyś o obrotowy myślałem, ale na te hektary jest to trochę bez sensu. Tam kolejny zabytek. Ale no wiecie, coś pomału do przodu. No chciałbym to unieść do góry, tak żeby no nie wlec tego, bo trochę wlepię. Stół zblokowałem, tam stół element, może to wyjdzie, tu jest już kisiel się robi i chyba siłownik wylatuje, więc będzie co robić i nagrywać. Chyba że uszczelnienie podejmę się jego. Do zobaczenia.
Witajcie moi widzowie, to jest niespodzianka dla was, choć są problemy z MTZ-em, to jednak 80 km robi robotę. Pługi oczywiście do ustawienia jeszcze. Pierwszy przejazd. Ale idzie maszyna. Chyba biorą 1,45 metra. Muszę siąść prosto w kontakcie.
Powiem wam, idzie sobie tak. Tu trochę za głęboko idzie ta, ale już pomału tutaj na wieszaku, bo w 30 nie miałem takiej opcji. Albo było urwane, na tym sobie mogę regulować to na maksa, tu śrubą. No i tu już zaczęło, tylko ta pierwsza idzie dość ciężko, żeby ten środek wywalić, albo żeby ta pierwsza nie wywalała takiej dziury, bo widać, że jest za wysoko. No i powiem wam, że maszyna, i nie wiem, czy jest teraz najszerzej, jak jest skręcone, chyba tak. On potem ją zwęża. No jest najszerzej. Powiem ci, no powiem wam, że 1,45 m bierze i MTZ nie czuje tego. To jest najlepsze. Więc czwórka do tych koni spokojnie.
Powiem wam, że udało mi się ustawić je i dla fanów. O kurde. Jak zwykle ta piękna skrzynia w MTZ-ach. Udało mi się ustawić je. I MTZ se fajnie na piątce.
To jest piękne, jak ciągnik nie poddaje się orce i idzie. Trochę mi tutaj nie... Ale jedziemy. Zobaczymy, jakie spalanie nam wyjdzie.
Słuchajcie, moi widzowie, w czasie orki MTZ mi się grzał, spuściłem tutaj płyn. Mam nowy termostat, chcę go wymienić. Tu jest starego typu, odkręcam, zobaczymy, czy to będzie poprawa. Myślę, że jest problem z tym paskiem, on jest bardzo cieniutki i jest słabo napięty, spróbuję go jeszcze napiąć. Choć ma buja, no. Będziemy szukali tego, ponieważ nie może tak dochodzić do setki. Powinno go gdzieś rzucać koło 80, koło 7, 90 maksymalnie, no ale może jeszcze czujnik jest bachnięty, bo też tam jest trochę ulepione. Ech, ale wątpię właśnie w to, bo czujnik jest na takim kabelku. Czy ten kabelek może by rozpraszał? Nie wiem, zobaczymy. Termostat zdjęty. Zaraz może dojedziemy gdzieś do środka, jak to tam wygląda. Takie tam rzeczy, trochę rdzy, trochę nie, ale jakiegoś kamienia nie ma. Tak myślę, więc jest spoko. Trochę tutaj partyzantkę zastosuję, ponieważ termostat jest za duży, znaczy jest innego typu. I tutaj trzeba będzie wsadzić śruby. Już wam pokazuję. Tego typu. To są dachowe, ale jest dziesiątkę, zakręcę, podkładkę wrzucę i ona tu fajnie przechodzi. Tu gwint wychodzi. No niestety, no brakuje mi takich śrub. Jest niedziela. Wiem, że się w niedzielę zbytnio nie pracuje, ale czasem trzeba. Więc nic, działam dalej. Dobra, moi widzowie, udało mi się to zrobić. Niestety brak śrub wywołał takie lepiarstwo. Dokręciłem to żabką, Francuzem poprawiłem. Chodzi, chodzi. Te dolne śruby też są dokręcone, więc zaraz robimy testy.
Jeszcze raz nagrywam działanie podnośnika. Pyk. Tu jest pływająca, tu jest normalna. Tak. No trochę to waży, ale no daję sobie radę bez jakby najmniejszych problemów, choć i jedź wyrwał. No, praktycznie bez gazu.